Siemaneczko mordeczki, dziś spotykamy się w Creeper World The Experiment. To jest nowa, kolejna misyjka, na jaką przyszedł czas. Mapka dosyć ciekawa, bo jest taka dziwna. <laughs> Wygląda trochę jak łeb hydry czy coś tego typu, czy meduzy nawet. Mamy cztery wielkie słupy, do tego pięć emiterów. No, będzie się działo na pewno, będzie się działo. Więc tak, mamy tu sześć słupów jakichś, czyli wydaje mi się, że najlepszą opcją na te słupy będzie postawienie moich ukochanych, jedynych w swoim rodzaju mortarów, które zawsze mi robią robotę. Tutaj jeszcze sobie kilka dostawimy naturalnie, bo dlaczego by nie? Tak jest. Między, dokładnie tutaj jeszcze, żeby się nic nie przedarło. Nic nie może się przedrzeć przed naszą, naszą cudowną obronę. Ok, mamy ustawione. Tutaj mamy nowe bombery. Także bombery ustawiamy tutaj, tak jak nam pokazano. A jeśli byśmy byli jakimiś idiotami, to mamy tutaj napisane e, Build Bombers here. Także jeśli by były jakieś problemy, no to wiadomo. Teraz tutaj i postawimy sobie nasze minerki oczywiście. Tak jest. Dokładnie tak. Tutaj jeszcze kilka sztuk wejdzie i w tę stronę drugą także kilka sztuk powinno wejść. Ok, potrzebne nam jest factory, żeby oczywiście tworzyć amunicję do naszych bomberków. No i trzeba te wszystkie bomberki oczywiście również podłączyć. Więc podłączmy sobie ładnie tutaj wszystkie w każdym możliwym miejscu. Ok, no i wygląda to w miarę git, tak mi się wydaje. Teraz możemy skoczyć sobie, wybudować naszą bazę. Bazę walniemy tutaj na środku, wydaje mi się, że to jest takie najmniej, najfajniejsze miejsce. I tak, jeden bomberek będzie napierdzielał tu, drugi bomberek będzie napierdzielał tu, trzeci tu, czwarty tu, piąty o tutaj, a szósty to tak powiem wam szczerze randomowo, na przykład niech wali w to miejsce, nie ma żadnego to znaczenia. Będziemy potrzebować na pewno także missile, bo będą w nas bić także niedobrzy ludzie rakietami. Wydaje mi się, że tak o style powinno być ok. No i teraz to wszystko byle jak najszybciej się zbudowało. To jest też najważniejsze, prawda? Więc budujemy, budujemy bardzo szybko. Lecimy najszybciej jak tylko możemy. Byle mi się to zbudowało, byle, byle mnie oberwał za bardzo, zanim się to zbuduje. Tu już mi się oczywiście wszystko wylewa, wszystko już leci na mnie jak najszybciej, więc nie fajnie, definitywnie nie fajnie.
Robimy co możemy. Mm, zaraz może nasze bomberki powstaną. Nie wiem, czy ich nie nasadziłem za dużo przypadkiem. A mogło też tak być. Ty, kolego, nie chcesz supli. Nie chcesz supli, nie chcesz, nie chcesz. Później sobie weźmiesz suple, ziomuś. Na razie to dajmy, dajmy powstać bomberkom, bo bomberki muszą tutaj nasz, nas ocalić. Teraz możesz sobie suple brać, kolego, jak chcesz. I E R N port także sobie wybudujemy, bo będziemy dostawać R N. Ok. Teraz sobie zapauzujemy delikatnie i postawimy tu i ówdzie, prawda, takie pistoleciki jeszcze, w razie jakby coś, to żeby także sobie postrzelałem. Hmm, tutaj jeszcze towera se postawimy, tu se postawimy towera, do tego tego kanonika, o którym wspomniałem. Dokładnie, niech też sobie postrzelają koledzy. Dobra, no i lecimy dalej. Niech się poładuje to wszystko ładnie. Sympatiko. O, wypluło mi R N-a. Jak wypluło mi R N-a, no to wiadomo. Trzeba sprawdzić, co tutaj mamy. Move speed, build speed, energy collection. Hmm. Mine production, może mine production. Niech będzie. Będziemy więcej tutaj z tych mine'ów, e, dostawali. Jak najbardziej tak. No i tutaj już powoli wydaje mi się, że także będziemy mogli sobie zaczynać produkcję sprayerów. Sprayery tutaj sobie postawimy, myślę. Tutaj i tutaj. Tak jest. I tutaj towersy do tych sprayerów wszystkich. Sprayery to nie ma znaczenia za bardzo, gdzie one są, ze względu na to, że one i tak, wyjdź stąd, one i tak nie będą się za bardzo ruszały, tylko po prostu będą always on i po prostu będą produkowały to, co produkować potrafią najbardziej, najlepiej, czyli anti-creep z Bluita. Dobra, lecimy dalej. Ładnie, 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 ładnie. Mm, koledzy, ja wam powiedziałem, gdzie macie atakować chyba. Czy co, co, co tutaj się dzieje, prawda? Nie macie prądu? Nie no, prąd to chyba wy macie, koledzy moi sympatyczni. Podłączyć wam gdzieś trzeba dalej? Nie. Nie, no jesteście podłączeni, więc... A, musicie się naładować. Dobra. O, o. Dobra. Teraz zauważyliśmy pewne rzeczy, o których wcześniej nie wiedzieliśmy. Czyli tak, stąd, tylko stąd, tak? Tak, tylko stąd. No to spoko. Czyli tutaj musimy sobie nastawiać snajperek z przodu. Ok. No i powinno być git.
Jest, tutaj we mnie strzelają, strzelają we mnie. Niedobrzy, niedobrzelcy. No dobra. To powinno wystarczyć. Tu jeszcze jednego mortara sobie postawimy. Samoloty poleciały, fajnie. Zobaczymy, jak ostrzeliwują. No tutaj coś tam niby robią, nie? Coś tam niby robią, więc niech sobie tam robią. A ja będę sobie powoli tutaj działał. Definitywnie więcej potrzebuję, myślę, Bloita. Więc się będziemy powoli na niego przerzucać. Tak style. No zobaczmy, jak to będzie działało. No, dobrze to działa. To może jeszcze troszeczkę Bloita. Tak jest. I jeszcze to jedno. No i powoli będziemy odpierać naszą e, białą mazią, niebieską maź. <laughs> Także mm, tak to mniej więcej będzie wyglądać. Mm, tutaj jakieś coś tam. To, to jest ok. O, tutaj dobra. Dużo, dużo dobrych rzeczy mi doszło. E, releasuj to, to poproszę. Dobrze, dobrze, niech się dzieje, niech się dzieje. Bardzo ładnie się dzieje. Mhm. No tutaj tego R N-a jeszcze, o, akurat wpadł, patrzcie. Fire rate, oczywiście, że tak. No i powoli będziemy to czyścić, moi kochani. Powolutku, powolutku. Mapa jest, mapa jest śmieszna. W sumie powiem wam szczerze, nawet fajnie wygląda ta mapa. Okej. Samoloty znowu poleciały. No tak na maksa to chyba nie pójdę raczej w tego Bluita. Zrobimy sobie tak, że tutaj będziemy mieć trochę energii. <laughs> A tutaj Bluita sobie skasujemy. Znaczy pójdziemy w Bluita bardziej. No nie wiem, czy jeszcze bardziej w Bluita? Tyle? Niech ta będzie. A jak tam? Build speed i move speed. Widzę, że zaraz będzie i będę mógł to, to odciąć. Jak jeszcze jedno R N, R N wywali jeszcze jednego, to supply będę mógł sobie tutaj usunąć, bo już nie będzie potrzebować. Nie będę potrzebować go, bo tego się nie da, nie. Hmm. A co by się dało wzmocnić tym? No nic chyba, nie, to bez sensu. Dobra, ty kolego, supply off sobie zrobimy i move speed ci zrobimy. Okej, wygląda to git. Wybijamy jako taką. E, naszego białego się robi coraz więcej. Mam wrażenie, że chyba nawet więcej niedługo się zacznie robić niż... O właśnie. <laughs> Niż tego... E, niż tego niebieskiego. Tutaj proszę atakować. No tutaj już wyczyszczamy ładnie.
Aha, jeszcze tych enemy mam. No dobra, no to spoko w sumie. To nie ma, nie ma jakby problemu. Mogę sobie podejść tutaj po kolegę. Jak najbardziej sobie podejdziemy i sobie go tutaj zneutralizujemy, skoro możemy. Proszę bardzo. I tutaj będziemy go neutralizować. Neutralizujemy kolegę. Jeden z głowy, że tak powiem. Nie wiem, czy... Tak, tak, tak. Nie wiem czy, ale chyba wiem czy. Tak jest, tak jest i tak jest. I lecimy po całości tutaj już. Po całości lecimy, niech się generuje ta biała maź. Będziemy go, będziemy ją wyniszczać zupełnie tutaj wszystkich. Wykończymy. A tu kolega widzę, że jest jeszcze jakiś. Tak jest. To jeszcze to sobie uruchomimy. Bo mamy jak uruchomić to w ogóle. Stąd byśmy musieli sobie refinery zrobić, nie? No dobra, to zróbmy sobie tutaj i tutaj refinery i będziemy po prostu stąd sobie wybierać to do rafinerii. I sobie to uruchomimy od razu. Tutaj kolegę zaraz zniszczymy również. Bardzo fajnie to wygląda. Tylko fajniej by to wyglądało, myślę, jakbyśmy mogli go od razu też z... Aj, kurczę, tutaj nie mam za bardzo... A nie, mogę tu. No to dobra, to tu go postawmy i go zneutralizujemy. Aha, <laughs> pięknie nam go zneutralizował. Jakby luz. Ale zaraz powinniśmy tutaj sobie poradzić z tym niebieskim glutem. Teraz może nie. Jeszcze nie. Jeszcze to nie ta godzina. No dobra, to masz tutaj mortary i, i się nachłap hop, chłopcze. Teraz powinniśmy bez problemu sobie poradzić z postawieniem tutaj tego. U, jak się wylewa, ty, ile tu tego. No ale te, teraz to dostała, kolego, z czym, no i z czym do ludzi. No i do widzenia i żegnaj miło, bo lecimy sobie teraz z kolejnym tutaj wariatem, który jest po prawej stronie. Tutaj się nasz przyjaciel znajduje. I może postawimy sobie tutaj jakieś mortary też. Tak jest. I poczekamy sobie ładnie, aż się wybije przyjaciel. Fajnie, fajnie, fajnie. I Nullifier tutaj postawimy. Załatwiony będzie. O, tutaj Nullifier możemy też postawić już, widzę. Tylko potrzebuję wieżyczek. Jest, tak jest, tak jest, tak jest. I Nullifier postawimy tu od tyłu gdzieś. W ten sposób. Będzie spokój.
No ale z wieżyczkami pójdziemy sobie dalej oczywiście. Tutaj też ładnie już jest wyczyszczone w miarę. Wszystko sympatycznie wygląda. No, tutaj mamy coś do zebrania. Więc oczywiście sobie to chapniemy, no jakby, że inaczej. Tak jest, tak jest. Tutaj i tutaj sobie to pykniemy. Oczywiście mortary sobie dostawimy. Super, co dostaliśmy? Cholera wie. Nie wiem co. Nie wiem co. Coś dostaliśmy. W każdym razie nullifier i czekamy tutaj z tym, co będzie się działo. Zadziało się, więc możemy go postawić. A tu kolega czemu nie jest podłączony? Przepraszam bardzo. Co, co tutaj miało miejsce? Czemu on nie jest podłączony? Tutaj jest ładnie zneutralizowany, tu jest ładnie zneutralizowany, tutaj nic nie ma. Kolego, możesz tutaj iść. Właściwie możesz nawet tutaj iść. Um, dobra. O, tutaj jeszcze mamy przyjaciela bardzo blisko. No, białego to my tu mamy w opór. W opór zupełnie mamy tutaj białego. E, tutaj, tutaj sobie mortary postawimy. Tutaj już jest kolega zneutralizowany. O, coś się zadziało tutaj. Tak, wybijamy bardzo ładnie. Nullifier. Dobra, tu będzie załatwione, tu jest załatwione. Ty, kolego, dawaj tutaj. I jeszcze tutaj powinniśmy przejść. A może się uda, powiem wam szczerze, pylonkiem? Mm, za daleko, co? Za daleko, no dobra. W takim razie nie ma problemu. Pójdziemy sobie tędy. Tędy, tędy, tędy. Zrobimy swoją własną ścieżkę. Jest i tutaj, i tutaj, i tutaj, i nullifier. I leżysz, kolego. A, dobrze. Mm, ty, kolego, też tutaj bij. Mm, tutaj kolega... A, bo tego trzeba podłączyć. No tak, oczywiście, że tak. Lecisz tam, ziomuś. Ty lecisz również tam. To tym już nie, nie trzeba się przejmować za bardzo, bo zaraz zostanie zneutralizowany. Mam nadzieję. Podłączysz się do niego? Podłączyłeś się. Super. Tutaj wybijamy tego. Tutaj ten jest zneutralizowany, ten jest zneutralizowany siedem na osiem. A, czyli tylko i wyłącznie został ten jeden tutaj. To wszystkie te naloty możemy tutaj zebrać na nim. No, Jezu, zobaczcie, ile tego białego mam. Zobaczcie, jaka to jest warstwa jebutna, nie? Zobaczcie, jaka to jest jebutna warstwa. Chyba nie da się więcej. No i tutaj jeszcze muszę się dotoczyć, tak? No dobra, no to się dotoczmy jeszcze w tamto miejsce. Tutaj i oczywiście Nullifier.
Będziemy tutaj sobie stawiać. No i tutaj poczekamy oczywiście, aby ten nullifier zadziałał, żebyśmy mieli osiem na osiem tutaj, jeśli chodzi o przeciwników. Będziemy mieć załatwioną tą misję. No, come on, come on, come on. Subcio, udało się, Rift Jump, moi drodzy. Kolejna misja i kolejna misja wygrana. Mam nadzieję, że giereczka wam się podoba. Odcineczki także. Seryjka przypadła do gustu i fajnie przy niej spędzacie czas. Jeśli tak, dajcie znać i naturalnie widzimy się w kolejnym odcinku już wkrótce. Trzymajcie się i do następnego. Hej!